Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Konti. Zapraszam do takiego krótkiego zapowiedzio-vloga, że tak to powiem. Eee, chciałem was zaprosić przede wszystkim, głównie o to chodzi w tym materiale, że na piątek, na godziny poranne, dokładnie nie wiem które, dziewiąta, dziesiąta rano. Zapewne zapytacie dlaczego tak w piątek, otóż wziąłem sobie urlop specjalnie na tę okazję. Będę miał wolny dzień i chciałem was zaprosić na urodzinowy stream na moim kanale na Twitchu. Dokładnie jestem stary czy brzydki, to pozostawię wam do oceny. Wiecie, kwestia gustu i te sprawy. I ogólnie rzecz biorąc kończę trzydzieści jeden lat. Jezu, ale dużo, nie? Trójka z przodu, już bliżej do czwórki. <laughs> No nic, w każdym razie około godziny dziewiątej, dziesiątej rano, może nawet wcześniej, zależy jak się zmotywuję, żeby wstać i szybko odpalić stream. Odbędzie się, jak już wspomniałem, urodzinowy stream, na którym będą do wygrania pay, paysafe karty, <clears throat> na którym będą do wygrania kody na gry różne, mniej lub bardziej ambitne, ale na pewno będzie kilka fajnych gier do zgarnięcia, to mogę za, od razu wam powiedzieć. Nie będą to produkcje warte złoty czterdzieści dziewięć na Steamie. Chociaż niektóre też się znajdą, ale kilka sztuk będzie na pewno bardzo fajnych, które się zapewne wam spodobają. Do tego może jeszcze coś ciekawego się pojawi, jeżeli chodzi o takie, powiedzmy, rzeczy, które będzie można w ciągu tego streama, że tak powiem, zdobyć, pozyskać, wygrać, zostać wylosowanym, zobaczymy. I, i, i co jeszcze? No, powiem szczerze, że dawno nie było u mnie czegoś takiego jak granie z widzami, nie? Ostatnio Poe, Dota, tak w koło Macieju, wiecie. Ostatnio troszeczkę tam, powiedzmy, zaczęło się pojawiać takich innych również gier. Mało, bo mało, ale jednak. Był, skończyłem w końcu Mortala jedenastkę, fabułę. D M U Kronika. Porypana kobitka. Skończyłem sobie ciok po kilku miesiącach yy, przerwy, gdyż no, kiedyś ją odpaliłem, nie przyszedłem. I po kilku miesiącach stwierdziłem, że czas wrócić. Yy, zacząłem sobie też kampanię w They Are Billions. Zapowiada się fajnie. Prawdopodobnie będzie trzeba ją również kontynuować w mniej lub większej częstotliwości odpalania They Are Billions na streamach. I właśnie o to chodzi, że można by było zrobić sobie jakieś takie gierki z widzami, których, jak już wcześniej wspomniałem, dawno nie było. W co będziemy grać? Nie wiem. Myślę, że to już sobie będziemy w miarę na bieżąco, powiedzmy, ustalać na streamie. Czy będą to, nie wiem, Dota Underlords, czy będą to na przykład, nie wiem, Rocket League, czy w które nie grałem bardzo dawno i przyznam się, że nie umiem. Czy może jakieś indyki w koopie, czy może na przykład yy, Terraria, albo jakieś inne produkcje. Zobaczymy. To już się okaże na streamie. Tak więc jeżeli chodzi o, o, o samą zapowiedź, to tyle z mojej strony. Piątek piątego lipca o między dziewiątą a dziesiątą najpóźniej. Choćby nie wiadomo, co się miało dziać, to się zwlekę wcześniej. E, I kolejna sprawa, jaką tutaj bardziej tak powiedzmy osobiście mi Valve zrobiło niespodziankę, bo jak wiecie, od dłuższego czasu już czekam na drugi Treasure Chest, Immortal Treasure, Immortal Treasure dwa, na Morokei i na parę innych rzeczy, tak więc tu będziecie mieć info. Valve oficjalnie na Twitterze oznajmiło, że właśnie w piątek pojawi się drugi Treasure, Immortal Treasure, pojawi się Morokei i dostaniemy dziesięć tysięcy Battle Pointsów e, za to, że pula nagród T I już w tym momencie, gdzie to jest dopiero połowa mniej więcej Battle Passa, przekroczyła zeszłoroczną pulę. E, przy przekroczeniu trzydziestu milionów dolarów będziemy mieć kolejne dziesięć tysięcy punktów, czyli dziesięć leveli i tak dalej. I oraz druga informacja jest taka, że z racji tego, że e, tak długo właśnie zajęło im ogarnięcie tych chestów, tego Morokei, tego specjalnego trybu i tak dalej, dodatkowo Valve przedłuża Battle Passa o dwa tygodnie, tak więc po skończeniu się finałów The International już, e, w, nie pamiętam w jakim mieście, ale bodajże w Chinach, dokładnie, e, jeszcze dwa tygodnie po finałach będzie Battle Pass dostępny, więc to jest kolejna taka fajna informacja. E, I teraz już naprawdę kończymy, także widzimy się w piątek. Oczywiście jeszcze się pojawi jakiś stream przed piątkiem, ale w piątek widzimy się na Twitchu praktycznie cały dzień, będzie dużo się działo. Eee, może nawet jakiś Twitch Sings się pojawi. <laughs> Dawno nie było, można by było coś pośpiewać albo przynajmniej popróbować. Dobra, do zobaczyska, widzimy się w piątek, trzymajcie się do i miłego dnia życzę. Hej.